Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj bardzo ciekawy odcinek, bo dostałam wyzwanie takie od mojej koleżanki internetowej, e, którą notabene poznałam właśnie dzięki YouTube'owi i ona mieszka w Wielkiej Brytanii, jest świetną fotografką i również ma mega e, smykałkę do stylówek i używa bardzo często stylówek z drugiej ręki, no i miesza również z takimi współczesnymi. I tutaj Wam oczywiście na dole podeślę link. Naprawdę szczerze Wam polecam, no nie, że jedna drugiej e, robi jakąś reklamę i nawet jakby to spoko, zawsze polecam osoby, które szczerze czuję, że mają, no że są świetne po prostu. A rozmawiałam również z Magdą prywatnie i jest taka ziomalka, że ho, ho, także ja Wam polecam. I jej konto oczywiście, bo zapomniałabym, to jest maialen. Ja bardzo często czekam na właśnie jej stylówę, bo ostatnio to wyskoczyła, w ogóle tak promienieje dziewczyna, nie wiem co się stało. Jest jak po prostu kwiat, który rozkwitł. I, i, i jest taka promienna i taka wesoła i taka szczera i, i, i naprawdę ma stylówę dziewczyna. Naprawdę ma stylówę, obiecuję Wam. Challenge polega na tym, że mamy wystylizować trzy rzeczy na dwa sposoby, których po prostu nie używałyśmy nigdy lub zalegają w naszej szafie. Uważam, że to jest bardzo fajny pomysł, bo często nie zdajemy sobie nawet sprawy, jak możemy wykorzystać daną rzecz i kupujemy nowe, a tymczasem stara jest naprawdę niezła. I mi to często się sprawdza, muszę Wam powiedzieć, bo jeżeli wyciągam coś z jakiegoś kartona, to mówię, wow, ale to fajne w sumie, czemu ja tego nie nosiłam? I tutaj jest bardzo uczciwie, mam trzy rzeczy, jedną, które żeś, której jeszcze żeście nie widzieli, bo ona miała być do następnego haula, jedną, którą żeście widzieli, ale też miałam prośbę właśnie, żeby też wystylizować tą koszulę, więc spróbujmy to zrobić teraz. I jedną rzecz, którą też, której też nie widzieliście, więc macie takiego mini haula, dwie rzeczy. Więc to są rzeczy naprawdę szczerze nieprzymierzane, tylko wyprane i już. Trochę muszę Wam powiedzieć, że z pewnością jakość tego filmiku nie będzie fajna, bo ja naprawdę bardzo bym chciała, ale nie mam kompletnie warunków do tego, więc miejcie trochę e, to na uwadze i dajcie chociaż kciuka w górę, że się starałam, bo naprawdę nie jest łatwo. I y, moje marzenia są takie, a rzeczywistość jest taka, więc bardzo się z tym biję i nie cierpię tego, tego uczucia. A najgorsze jest to, że tak jeszcze potrwa przynajmniej z rok, bo znowu wyjeżdżamy do Tampy za jakiś czas i tak ciągle jak włóczyki po prostu po takich ala hotelach, no można by to nazwać hotel, bo to mieszkanie nie ma naszych rzeczy nawet, to więc jest to bardzo upierdliwe. Ta rzecz to jest praktycznie mój ostatni zakup przed koronawirus, kiedy jeszcze były ciucholandy otwarte. To jest taka piękna szlafroko tunika, trochę hipisowa, w takim granatowym kolorze. Ja rzadko noszę granat, ale pomyślałam, że ten, ta zieleń taka jest w tym bardzo ładna i samo wykończenie tego jest ładne. Przypomina mi bohemę, a ja się w takich rzeczach dobrze czuję. I jedyne co ma poduchy i ja je tutaj wypruję. To spróbuję ograć tak, żeby było, to nawet mnie samą zaskoczyło. Zobaczymy, jak będzie pracować. A Wiadomo, to samo. Rzeczywistość kontra oczekiwania. <laughs> Także zobaczymy. Jak będzie porażka, no to co zrobić? Do odważnych świat należy, trzeba próbować, to jest tylko moda. Druga rzecz, to tutaj kojarzy mi się z Outlanderem, bo jak tylko to przyniosłam do domu, to Łukasz mi powiedział, o, Outlander. Także to jest taka spódnica właśnie w kratę, e, poszerzana w literę A i ma takie piękne kolory, bo tu jest szara i ma takie nie, delikatne niebieskie. I tu wiadomo, tutaj brawury nie będzie, no bo najprościej jest zestawić pasek i golf czarny. A nie posiadam czarnego golfu. E, Jedyny golf, jaki posiadam, to jest taki brązowaty i on by był ok tutaj, ale również postaram się to zrobić nietuzinkowo w miarę możliwości, bo tak jak um, się powtarzam, ja mam dwadzieścia, maksymalnie dwadzieścia procent szafy z tego, co ja mam, bo jest w przechowalni, więc nie ma tego pola do popisu dużego. Natomiast i jeszcze z tego tak naprawdę dziesięć procent to są rzeczy wszystkie letnie, których ja nie mogę w tym momencie ubierać, bo moja biel poraziłabym Was i mój aparat miałby white balance kompletnie spieprzony. Także ja postaram się z tym, co mam. Może nawet właśnie myślę o tej koszuli, co tu zaraz będzie, czy by to z tym nie pasowało. Zobaczymy, jak to będzie pracować. I na końcu ta koszula, którą już żeście widzieli w poprzednim lump haulu. Ona jest z lnu, ciężko ją trochę uprasować, ja nie mam żelazka, a ten mój mały taki piździk na parę to już jest taka drama, że ho, ho, więc nie będę romantyczna i prawdopodobnie na rocznicę ślubu zażyczę sobie fajnego parownika. I tu mam do Was prośbę, jeżeli znacie jakiś fajny, taki poręczny do ręki, nie musi być jakiś wielki kloc z drutami, bo nie mam gdzie tego trzymać, tylko mały poręczny, ale żeby miał siłę, to dajcie mi proszę znać tu na dole, będę bardzo wdzięczna za wszelakie e, propozycje, no i przy okazji może inni też skorzystają. No i ta koszula, tak jak obiecałam, bo e, tak jak mówię, jedna widzka prosiła mnie bardzo o to, a ja e, zaniedbałam oczywiście stylówy, bo nie mam warunków i to mnie strasznie demotywuje. Także ja się zabieram do roboty, zapraszam Was do stylówek. Propozycja numer jeden. Mam nadzieję, że tu w ogóle widać, co tu się dzieje, ale w tym świetle, ale spróbujemy. E, tak to wygląda. Ja generalnie lubię tuniki ubierać jako sukienki, takie zwiewne a la bohema, bo tak jest po prostu ładniej i łatwiej moim zdaniem i mam do tego tak naprawdę idealny pasek. Jeżeli mnie followujecie, to wiecie, że mam takie kimono i zawsze ubieram do tego taki skórzany pasek vintage, który jest właśnie taki a la kimono, jest tutaj poszerzony i się zwęża i na kokardkę i on będzie perfekcyjny do tego, ale po raz kolejny jest w przechowalni, więc nie mogę go użyć. I już go widzę, bo on jest taki blado, taki lekko beżowy, więc z tymi kolorami będzie prześlicznie. No i tak naprawdę bardzo prosta stylowa, ja sobie bym ją docelowo tutaj przypięła agrafką tu i tu, żeby mieć pewność, że nic się nie rozejdzie.
I jeżeli bym się bardzo bała, to nałożyłabym pod spodem po prostu leginsy krótkie, że jak coś podwieje, żeby tyłka nie było widać, więc to jest łatwe. Ma takie, widzicie, dzwoniaste rękawy, tak wygląda z tyłu. Ja generalnie paski właśnie często obracam. Jak nie pasuje klamra, bo to już byłoby za dużo razem, to obracam i jest ok, tak to jest w porządku. Nawet tak naprawdę paski, które są przeznaczone tył naprzód, to one też mają z tyłu klamrę, więc nie widzę problemu. No i bardzo prosto do tego buty z Zary, które w końcu zostawiłam, idealnie jednak pasują, bo te wszystkie kolory tutaj się wpisują w to. Biżuteria tylko, mam takie korale właśnie vintage. I włosy, gdybym miała fajniejsze, ale nagrywam dzisiaj, więc jest jak jest, to bym je rozpuściła właśnie tak delikatnie, taki nieład artystyczny, wstała z łóżka i nie wie, o co chodzi, coś takiego. I podkreśliłabym sobie oko, to po prostu dolną kreskę, żeby to oko było jednak na pierwszym planie, tak jak trochę w bohemie, no a reszta stonowana, delikatna bardzo. No i tyle. Propozycja numer dwa. Powiem Wam szczerze, że nie do końca podoba mi się ten kolor, ale to jedyne, co w tym momencie mam, żeby zakrywało to blade ciało. I jakbym miała, jakby było lato, to nałożyłabym po prostu zwykły jakiś z koroneczką, taki jedwabny może top na, na takich cieniutkich ramionczkach po prostu, żeby było tak romantycznie. I to wszystko po prostu. Um, Co jeszcze? Myślę, że zmieniłabym kolor szminki na taki bardziej ostry. No i być może włosy jakoś tak w kucyk po prostu, bardziej w kucyk i nawet bym pokusiła się zamiast na przykład tej coli wielkie kolczyki. Mówiłam to dlatego, że ja mam też inną wizję, ale po prostu jest jak jest. Także myślę, że sobie będziecie w stanie to wyobrazić. Um, wszystko jest tak naprawdę vintage. Spodenki to były spodnie długie, ja je po prostu obcięłam. Eee, koszulka też jest gdzieś w Tampie kupiona, no to jest tutaj kupione, no i buty też. Wszystko jest tak naprawdę vintage. I powiem Wam, że też bym widziała właśnie zwykły taki golf dopasowany, ale w jakimś innym kolorze, nawet takim, takiej, takiej pistacji też byłoby w sumie nawet dosyć interesująco. Oprócz tych białych nóg, które macie wyobraźnię, że jest kwiecień i jakby były opalone, to jeżeli będziecie mieli około maja i taką koszulę, to naprawdę polecam Wam szukać spodenek skórzanych z drugiej ręki lub um, Lub po prostu długich spodni, które możecie obciąć, bo naprawdę coś takiego się do tylu sytuacji sprawdza. To jest taki mój uniform. I tutaj, tak jak mówię, jak się, jeżeli ma się taką koszulę, która jest w waszym kolorze, to ona tak naprawdę do wszystkiego pasuje. Czy ubierzecie spódnicę, czy długie spodnie, czy, czy właśnie spodenki, zawsze jest fajnie po prostu i tyle. I, no i to jest proste i na temat, myślę, że nie ma tutaj y, też co się spinać. Mi też zależy na tym, żeby nie wyglądać jak pajac, to znaczy ja lubię się, jeżeli jest trochę awangardy w tym, w tym co noszę, ale, jeżeli, ale jednocześnie to jest proste. Staram się nie dodawać za dużo, niech to jest stonowane. Także taka jest moja osobista propozycja na, na tą stylówę. I jeszcze chciałam Wam pokazać, że, że nawet to wyszło tylko dać na ramiona. Wiadomo, to jest mało praktyczne, bo kto tak chodzi, ale myślę, że to kolorystycznie ładnie wygląda. No i kolejna propozycja, bardzo prosta jak zawsze, również vintage, wszystko, te spodnie to są naprawdę bardzo, bardzo stare, ale pasują mi idealnie, nic nie trzeba było przerabiać. Dlatego tutaj nie dodaję paska, zostawię tak jak jest, myślę, że ta prostota sama się broni. Musicie też pamiętać, że proste to nie znaczy nudne, nie musimy zawsze się naprawdę tak przestrajać, koniecznie, jeżeli tego nie czujemy, bo nie na tym to polega. Ja w zależności od nastroju czasami jestem kolorowym ptakiem, a czasami lubię prosto. Albo, i, i powiem Wam, kiedy lubię prosto. Wtedy, kiedy jakość się broni przede wszystkim, bo ta koszula jest naprawdę pięknie odszyta i to widać i ta jakość przebija się, również krój, proporcje i tak dalej. Co bym zmieniła, to buty, ale mam tylko takie, mokasyny jakiekolwiek by do tego pasowały, właśnie klapencje. Nie dawałabym raczej obcasu, bo wtedy by to może wyszło trochę bardzo tak biurowo, ale przez to, że te buty są przełamaniem, to, to byłoby spoko. One, powiem Wam, i już wiem o tym, że ta długość trochę mi tu nie odpowiada do tych, do tych, tych, może nie wiem, może na takim grubym nawet obcasie bym dała jakiś but, który tak przełamuje tą stylówę. I, i być może ciut wyżej, może nawet bym lubiła trochę właśnie, żeby były przed kostkę, bo akurat w takim, w takim kroju się lubię, ale nie jest źle, to znaczy się, widzę zachwianie tych proporcji, nie w takim kierunku, jaki bym chciała, bo lubię też się bawić proporcjami, ale jest w porządku, bez takiej, bez jakiejś spiny zbędnej, to mam na myśli, no i tyle. No i tak po prostu to wygląda. Wtedy właśnie mniej make-upu, żeby to wyglądało tak naturalniej na co dzień. No i właśnie buty. Nawet jakbyście były latem, to, to jakieś sandałki takie, ale, ale takie mule, wiecie o co chodzi, takie klapki na lekkim obcasie z, z czymś takim. Jeszcze jakieś spodnie, myślę, że bym dodała, oprócz o, oczywiście jeansów, które tutaj czar, czy czarne, czy zwykłe by pasowały niebieskie.
To dodałabym być może beżowe, takie z trochę niższym, takie też standardowe, ale beżo-, beżowe w beżu, bo myślę, że ten kolor jest ładny. Również jeżeli miałabym na przykład nawet i marynarkę taką w lile, taką, mm, taki fiolet przełamany, delikatny fiolecik pastelowy, taki ciepły, to też by ładnie wyglądało. I spodnie tak samo. Wszystko, co jest właśnie z fioletem takim ciepłym, to, to pasuje. Nawet Wam pokażę tutaj. Widzicie ten lakier? To jest bardzo ładne połączenie. I nie dla każdego, ale jak ktoś lubi kolor, to, to, to perfekt. Ja bym tak osobiście połączyła z czymkolwiek, nawet jakimś małym elementem, czy to w butach, czy w torebce, czy, czy nawet szminka, jeżeli macie akurat do tego, jeżeli to pasuje, czy, czy opaska, coś, coś z tym też byłoby po prostu bardzo ładnie. Także prosto i na temat, <laughs> jak zawsze. Aha, jeszcze zapomniałam Wam powiedzieć, skąd te buty. Buty są z Zary, kupiłam je już pół roku temu, um, chyba nawet w jakimś haulu pokazywałam, ale kupiłam je w T J Maxie za jedynie dziewięć dziewięćdziesiąt, a to skórka jest, więc starczy na długo i będę mogła się z nimi cieszyć. Są, nimi cieszyć. Są bardzo mięciutkie i robią, można też je tak właśnie sklapnąć pod piętę, więc to jest dobry zakup, naprawdę są wygodne, co jest rzadkością. <laughs> Okej, słońce się przesuwa ostro, także mam nadzieję, że ogarniemy. Mm, tu było trochę wyzwanie, bo sukienka okazała mi się trochę za duża, więc ja idę zawsze na sposób, mi to, mm, mnie nie interesuje to, że czy coś jest super idealnie dopasowane, zawsze poradzi na to pasek, po prostu przymarszczyłam i już, wiadomo, to też nie do każdej sylwetki, ja mówię akurat zawsze stylizuję według siebie. Na co uważałam, marszcząc tą sukienkę, to jeżeli mam biodra, to nie starałam się te, te marszczenia od, od tych bioder tutaj po bokach odsunąć, z tego względu, że wtedy po prostu są lepsze proporcje. I, i tyle, bo jakby tutaj było namarszczone, to by się taka buła zrobiła. No i włożyłam po prostu do tego tą bluzę, bluzkę koszulową, bo uważam, że ten kolor idealnie pasuje. No i takie botki. Myślę, że też sznurowane byłyby fajne i mam takie jedne i to w następnej za chwilę stylizacji spróbujemy przymierzyć. No i w ten sposób. Ona normalnie byłaby dłuższa, ale przez to, że musiałam ją właśnie zbluzować tutaj w pasie, no to się zrobiła troszkę wyżej. Ale myślę, że to jest właśnie fajne. Naprawdę nie bójcie się używać tych samych rzeczy. To jest super, bo mamy jedną szafę, taką praktycznie kapsułową, że wszystko do siebie pasuje. Zobaczcie, co, czego bym nie ubrała, to czy ze skutkiem dziewięćdziesiąt procent, siedemdziesiąt procent to zawsze się ogarnie. Jest okej, nie ma rażącego efektu, moim zdaniem oczywiście. Co bym jeszcze do tego dodała, jakbym chciała być super outlanderem, wiecie, <laughs> średniowiecznym, to dołożyłam jakąś taką kamizelkę, ale taką męską, taką z takimi tu, wiecie, taką garniturową, ale taką lekko oversize'ową. To by tak było, dodało takiej naprawdę pyk nonszalancji. Słowo w ogóle moje przewodnie każdych <laughs> stylizacji. Niektóre dziewczyny dają też chustę, ja akurat tutaj bym się pokusiła o totalną właśnie prostotę. I co jeszcze? Włosy, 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 myślę, myślę.
Tak jak mam na warkoczyka lub właśnie taki koczek lekko z tyłu spięty, bo, bo raczej rozpuszczony przy kołnierzyku to tak, by to tak przybiło do dołu, włącznie z tą długością tej spódnicy. Także to tak wygląda. <laughs> Jest co jest. Muszę Wam powiedzieć, że ta spódnica jest kompletnym wyzwaniem dla mnie. No, nie wiem, czy do końca tak się czuję, nie wiem, czy bym do końca tak wyszła, ale chcę Wam pokazać propozycję, że, że może na zimę, nie wiem, wyobrażam sobie to, bo to zależy od sytuacji. A być może po bułki bym tak niekoniecznie poszła, ale wyobrażam sobie siebie gdzieś w górach, przy kominku, pijemy grzańca i wtedy mam taki outfit, wtedy to czuję, ale jeżeli miałabym w tym iść gdzieś <laughs> po bułki, eh, nie do końca. Jeszcze jako taką trójeczkę, bo wiem, że się robi po dwie stylizacje, ale zrobię, spróbuję ze zwykłym t-shirtem i wtedy być może, jakby to było z jakimiś klapkami do tego lub sandałkami takimi tak bardziej na sportowo, na, na co dzień, to może by to ograło, bo na razie to wygląda jak dziewczyna z gór, taka wesoła dziewczyna z gór, z barankiem pod pachą i a, z grzańcem w drugiej ręce. <laughs> Ale kolorystycznie spoko, muszę powiedzieć, także co zrobić? W ogóle to bym bardzo chciała mieć pomoc, żeby mi zrobić zbliżenia, bo to jest najgorsze. Chciałabym Wam pokazać detale, buty i tak dalej. No, nie będę się powtarzać, ale to jest bardzo, bardzo frustrujące. Bardzo. Nie macie pojęcia, jak to wkurza. Już obiecałam sobie, że nie będę o tym mówić nigdy, bo mówią, że never complain, never explain. O, tak bym chciała, ale ja po prostu czuję, że muszę się wyrazić, bo, no bo to mnie tak strasznie dobija, że nie mam takich warunków. Ale zrozumiecie, przecież jesteście fajni. <laughs> Nie wiem, nie czuję do, do końca tej spódnicy. Widzicie, kupiłam ją, wydawało mi się, że będę to miała inaczej. Miałam to inaczej w głowie, no ale po przymierzeniu jest ok, ale nie wiem, czy ja kiedykolwiek pójdę, więc być może ktoś lepiej... Wydaje mi się, że powodem jest to, że ta spódnica nie jest w moim rozmiarze i chyba pójdzie po prostu przez to na sklep, no bo, no bo co zrobić. E, ogólnie jest piękna, jest naprawdę ładnie wykonana, ale myślę, że do końca to, to nie jest to. No i przymierzyłam ze zwykłym topem, myślę, że z białym, zwykłym topem lub jakimkolwiek, e, który pasuje do tonacji, z takim delikatny błękit lub właśnie beż lub nawet czarny czy szary to, to by pasował. I inne buty, mam takie fajne ala mokasynko, klapki, ale nie mam ich tu oczywiście, wtedy by to lepiej pasowało, ale chciałam Wam pokazać, że jednak akurat w przypadku t-shirtu ciężkie buty trochę gorzej, chociaż kto co lubi, wydaje mi się, że wtedy by takie delikatniejsze pasowały. Jeżeli miałabym tą sukienkę w moim rozmiarze, być może nawet bym ją na lato używała do właśnie i, i cycki <laughs> z fajnym białym takim tank topem, wysoko ściętym, wiecie o czym mówię.
I do tego zwykłe japonki. I wtedy dopiero taka spódnica w kratę, coś takiego, to by fajnie wyglądało, myślę. To by miało potencjał. I nawet marynara do tego tak zarzucona, kto wie. Ale chcę Wam pokazać właśnie, że e, trzeba przymierzać i to jest zabawa, że to jest okej, nawet jak coś naszym zdaniem do końca nie pasuje. A być może ktoś by się w tym czuł fantastycznie. No i pasek. E, chcę Wam właśnie powiedzieć, że ten pasek to już ze mną jest nie wiem ile lat, nie zliczę, z dziesięć. Ja tylko zawsze po niego sięgam. On jest tak sprawdzony, do wszystkiego mi pasuje, jest neutralny. Jeżeli chcę coś takiego na, ze złotem, to mam taki, ale ten jest taki właśnie do wszystkiego, naprawdę. I polecam Wam mieć jeden taki pasek. Nie sto, ale jeden i zobaczycie, że ja do niego osiemdziesiąt procent stylizacji w ciągu roku, jeżeli używam paska, to jest właśnie ten. I jeszcze chciałam Wam powiedzieć, zapomniałam o tym, że jeżeli miałabym do takiego ubrania pasek taki, wiecie, jak faceci nawet mają takie miękkie z materiału, z taką klamrą i, i która wystaje potem taki długi dzyndzel, to do tego by to super wyglądało, że, że jest po prostu taki materiałowy i tu spuszczony taki długi gdzieś tam dynda. <laughs> Także nie, nie, nie. Dynda, po prostu pasek. I to już pójdę, bo głupio gadam. <laughs> Ja się z Wami żegnam. Dajcie znać, która stylowa Wam się najbardziej podobała. I czy zainspirowaliście się? Ja Wam polecam oczywiście mój Instagram, bo tam jestem bardziej na bieżąco, zwłaszcza jeżeli chodzi o takie rzeczy z dnia codziennego, jak moja pracownia tutaj. Wrzucam różne behind the scenes i takie z dnia codziennego po prostu pierdółki, jeżeli lubicie, jeżeli Wam się nudzi. Ja trzymam za Was kciuki. Bądźcie silni w tym trudnym czasie, bawcie się modą, poświęćcie czas na samorozwój i samoakceptację i kochajcie siebie, innych oraz naszą planetę Ziemi. Trzymajcie się ciepło. Pa!